Wiem, tęsknota cię zabija, wiem, a jednak nie rozumiem. Chcę rozpalić tu ognisko, chcę być z tobą bardzo blisko, chcę, a jednak wciąż nie umiem. Wybuduję most nad najszerszą z rwących rzek, abyś mogła przejść na mój brzeg. Wybuduję most z rozświetlonych słońcem chmur, złączę morza szum z ciszą gór.
Ja wiem, zostać nie chcesz niczyj, wiem, twoja tęsknota krzyczy, wiem, a jednak mi uciekasz.
Droga Katrin, wybacz, że tak długo się nie odzywałem. Czułem się zagubiony, bez kierunku, bez kompasu. Rozbijałem się o wszystko, trochę jakbym oszalał. Nigdy wcześniej nie byłem zagubiony. Byłaś moją busolą. Zawsze sterowałem do domu. Ty byłaś moim domem. Wybacz mój gniew, kiedy odeszłaś. Wciąż czekałem, że Bóg naprawi ten błąd. Teraz już mi lżej, dzięki pracy, a przede wszystkim dzięki tobie. Śniłaś mi się wczoraj z uśmiechem, który mnie zawsze czarował i koił. Z tego snu pamiętam tylko uczucie spokoju. Obudziłem się z tym uczuciem i chciałem zatrzymać jak najdłużej. Wyruszyłem w tę podróż po spokój. Tyle rzeczy żałuję. Powinienem był lepiej o ciebie dbać, żebyś nigdy ani przez chwilę nie czuła chłodu czy strachu. Szkoda, że nie znalazłem słów, by wyrazić ci, co czułem, że nie naprawiłem siatkowych drzwi, że kłóciłem się z tobą i tak bardzo, i tak rzadko cię przepraszałem. Byłem zbyt dumny, że nie chwaliłem cię za świetny gust, uczesanie, że tak niewiele zrobiłem, żebyś została przy mnie. Bardzo cię kocham, Gareth.
Zdobywcy Księżyca.
Wstydzimy się miękkich gestów, czułych spojrzeń, ciepłych uśmiechów. Kiedy cierpimy, wykrzywiamy lekceważąco wargi. Kiedy przychodzi miłość, wzruszamy pogardliwie ramionami. Silni, cyniczni, z ironicznie zmrużonymi oczami. Dopiero późną nocą, przy szczelnie zasłoniętych oknach, gryziemy z bólu ręce. Umieramy z miłości.
Ogrzej mnie w niepogody, osłoń przed świata chłodem, podaj dłoń, gdy zagubię twój ślad. Bądź jak sen, który koi bólem, co już nie boli, drogą, po której chcę życie nieść. Kochaj mnie, tak niewiele, a tak dużo chcę. Swoim ciepłem ogrzej mnie, daj zapomnieć to, co złe. Kochaj mnie, w twym uśmiechu znów zobaczyć chcę, jak się budzi nowy dzień. Tylko o to proszę cię.
Gdy cię spotkałem raz pierwszy, mokre pachniały kasztany. Zbyt długo mi w oczy patrzyłaś, ogromnie byłem zmieszany. Pod mokre płaty gałęzi szedłem za tobą w krok. Serce me trzymał w uwięzi twój fiołkowy wzrok. Dawno zużyte słowa wróciły do mnie znów i zrozumiałem od nowa znaczenie prostych słów. I tak się jakoś stało, że bez tak pachniał jak bez, i słowo pachnieć pachniało, i łzy były pełne łez. Tęsknota, słowo zużyte, otwarło mi swoją dal. Jak różne są rzeczy ukryte w króciutkim wyrazie żal.
Zrozum to, co powiem. Spróbuj to zrozumieć dobrze. Jak życzenia najlepsze, te urodzinowe albo noworoczne, jeszcze lepsze może. O północy, gdy składane, drżącym głosem niekłamane. Z nim będziesz szczęśliwsza, dużo szczęśliwsza będziesz z nim. Ja cóż, włóczęga, niespokojny duch, ze mną można tylko pójść na wrzosowisko i zapomnieć wszystko. Jaka epoka, jaki wiek, jaki rok, jaki miesiąc, jaki dzień.
Wspólnych, jasnych zdrojów, z których serce zachwyt piło, prócz pierwiosnków i powojów między nami nic nie było.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałaś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens, jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem: być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Gdybym mówił językami Ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący.
Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, i posiadał wielką wiedzę i wielką wiarę, tak, iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym.
I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność swoją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał.
Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest.
Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku.
Nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu.
Nie szuka swego, nie unosi się gniewem.
Nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą.
Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma.
Miłość nigdy nie ustaje. Tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, z nich zaś największa jest miłość.
Tak piękne jak światła błysk w kuli szkle. Spod powiek snu w nocy i za dnia dają znak. Nim zjawią się, każą jak na czatach stać. Co chwila znów sprawdzać czas, gdy blisko do spotkania. Raz dużo chcą, raz mało, tak. O jakiś ciepły kąt, o miejsca swe pytają wciąż. Już nie chcą iść pustynią serc bezkresną. Rzucone nagle w świat, już w drodze tęsknią tak. Pragną, by raz jeszcze dotknąć struny tej, struny, co jak przebudzona drgnie. Ukryte jak perły blask w muszli gdzieś, ulotne lub wierne nam od lat, moc ich znasz. Nie dziwić się, że odblask ich wystarcza też. Złudzenia ślad, nawet gdy na jawie sen odpływa. Choć trudno pojąć wtedy, że to właśnie koniec jest, bo ciągle te uczucia są i nie chcą iść pustynią serc bezkresną. Rzucone nagle w świat, już w drodze tęsknią tak. Pragną, by raz jeszcze dotknąć struny tej, struny, co jak przebudzona drgnie.